Koronawirus Poradnik, Adam Giza, witam i zapraszam. Zachęcam, żeby z nami pozostać. Odpowiadamy na Państwa pytania związane z chorobą COVID-19. Mówić będziemy o Państwa pociechach, bo sezon wakacyjny zbliża się wielkimi krokami. Na kolonie czy można, czy na obóz należy wysłać pociechę i co na to lekarze. A razem z nami lekarz pediatra, pani doktor Aneta Górska-Kot, ordynator oddziału dziecięcego Szpitala przy Niekłańskiej. Witam serdecznie, pani doktor.
Witam.
No więc właśnie, pojawiły się co prawda wytyczne, one są dosyć restrykcyjne, ale rozpoczynając rozmowę chciałem zapytać, czy zdaniem lekarza wyjazd dziecka dziś na kolonię czy na obóz jest bezpieczny?
Myślę, że to jest wszystko kwestia tego, na jaki obóz, na jakie kolonie i jakie będzie, że tak powiem, oprzyrządowanie tego obozu czy kolonii. Myślę, że jeśli to wszystko będzie zgodne z wytycznymi Głównego Inspektora Sanitarnego, to wydaje się, że może nawet bezpieczniej niż w domu.
Wiemy o tym, że jeden opiekun na 12 osób, jeżeli dziecko ma mniej niż 10 lat, bądź też jeden opiekun na 14 osób, jeżeli dziecko jest starsze niż 10 lat, to jedno z takich zaleceń, ale jest też cała plejada innych.
Młodsze. 14. Tak, całe mnóstwo. To, co się pewno nie zmieniło, to informacja od lekarza o tym, że dziecko jest zdrowe. Przy czym wcześniej dzieci, które chorowały na choroby przewlekłe, trzeba było tylko podać leki, które mają z sobą zabrać. Sądzę, że teraz będzie duża ostrożność w zabieraniu dzieci, które chorują na choroby przewlekłe. Ponadto wszystkie obostrzenia sanitarne związane z personelem, czyli obowiązek noszenia maseczek, rękawiczek, ewentualnych fartuchów. Jeśli chodzi o miejsca, gdzie te obozy czy kolonie mają się odbywać, mają one być dedykowane tylko dla dzieci bądź wyłączone fragment hotelu czy jakiegoś ośrodka tylko dla dzieci. Mają dzieci się nie spotkać przy wymianie turnusów. Jeśli chodzi o posiłki, też z dużymi restrykcjami, jeśli chodzi o czystość podawania tych posiłków, najlepiej w opakowaniach jednorazowych, jednorazowe sztućce. No więc wydaje się, że to wszystko służyć będzie nie tylko uniknięciu zakażenia koronawirusem, ale w ogóle globalnej higienie. Także myślę, że w przypadku takich kolonii ryzyko zarażenia się czymkolwiek, WZWA choćby, <laughs> będzie zdecydowanie mniejsze.
Czyli przy okazji eliminujemy także całą rzeszę innych chorób, o których tak nie myśleliśmy, a propos tego, co dzieje się wokół nas związanego z COVID-19.
Tak.
Wiemy także, że mają pojawiać się izolatki i że jeżeli taka pociecha będzie podejrzana o zachorowanie, to od razu trafi do lekarza, prawda?
Tak, myślę, że tu będzie duża czujność, jeśli chodzi o jakiekolwiek zachorowania, więc jakakolwiek gorączka, to zaraz będzie czerwone światło i szybko lekarz. No i to, co też ma być jakby obowiązkiem, to zmniejszenie do minimum wizyt rodziców czy cioć, wujków w czasie tych kolonii.
Nikt nie przyjedzie z pieniędzmi, dostać może, ale przyjechać niekoniecznie.
Będzie ich trudniej tym razem, tak.
<laughs> Spoglądając przez pryzmat pociechy, jak przygotować takie dziecko? Bo nie wyobrażam sobie, że dostaje domową apteczkę i jedzie razem z lekarstwami.
Myślę, że tutaj dziecka to nie ma co przygotowywać w jakiś sposób szczególny, poza tym, że To, co umieć już powinno przez 3 miesiące epidemii, czyli częste mycie rąk, ewentualna dezynfekcja, starać się w przypadku tych dzieci starszych nie chuchać na siebie nawzajem, ale myślę, że to wszystko dzieci, które miały to opanować, już pewno opanowały. W przypadku kolonii czy obozów to jest kwestia zaufania do organizatorów, no bo to oni będą odpowiedzialni za to, jeśli coś się zadzieje, jeśli trzeba będzie pomóc temu dziecku. Więc zaufania do organizacji, która tę kolonię czy ten obóz organizuje.
Wiemy także, że wśród opiekunów mają pojawiać się ludzie nieco młodsi.
Myślę, że to wszystko wynika z tego, że przechorowanie COVID-19 w miarę starszego wieku jest coraz cięższe i no, może grozić ciężkimi powikłaniami. Wydaje się, że raczej młodsi ludzie łagodniej przechodzą tęże chorobę, więc stąd kontakt raczej z młodszymi opiekunami niż starszymi.
Bardzo dziękuję pani doktor za tę informację. Państwa zachęcam do tego, żeby kierować do nas kolejne pytania. Twoje @tvp.info, koronawirus poradnik na antenie TVP Info, ale także w sieci VOD. Tam również odcinki z lekarzami różnych specjalizacji. Zachęcam, żeby do internetu zajrzeć. Za teraz dziękuję, do zobaczenia.